Jak to nie ten. Poczekaj, poczekaj. W złą stronę poszedłem, komuś się do mieszkania wpierdalam. Chyba, poczekaj. Poczekaj. Coś mnie tu się nie zgadza. Jest okej. S włamanie. Dobra, w sumie jestem u siebie w domu, to już nie muszę być cicho. Pierdoli mnie to. Poka podłogę. No dobra.
Daj hajsu, daj bank na to szczura.
To ta.
Azdast zdonatował $2. Siema 28 przez 14 jakbys nie pamiętal.
Dzięki Azdas za 2 dolarki. No co? Takie małe, ciasne, ale własne. To zwykłe panele? No nie. No co ty mnie mówisz? Patrz. Jakie to zwykłe panele? Kurwa, robal. Co tu robi robal? Ja nie zamawiałem mieszkania z robakiem. No to co? Szybki house tour. Jakby to zrobić najlepiej? Bo nie wiem. Może tak. Daj mi to jaśniej. Mam tak. Piekarnik. Więc gotowanie będzie mogło być lepsze. Jest zmywareczka. Chyba to jest 45 litrów. Tu jakieś... Co tutaj mamy ciekawego? Jakieś pojemniki. Zostawimy jeszcze jakiś pakiet startowy z czymś tam. Meble chyba to są na zamówienie robione od stolarza. Lodóweczka wkomponowana tutaj ładnie. Wreszcie <laughs> będę mógł od mamy żarcie brać, bo w tamtej to mi się nic nie mieściło. Do chuja psa. Deska jakaś jest. Co my tu mamy jeszcze? Co to jest w ogóle to? A, są jakieś różne światełka. Dobra, to mamy tak. Jedno światło. Drugie światełka. Te światełka nade mną. A tamte jak się włącza? Tamte. Też była jakaś opcja, tylko kurwa nie wiem gdzie. Czekaj. <clears throat> Chyba tu. A nie, to <laughs> jest tutaj. Poczekaj, poczekaj, bo ja nowy na tym mieszkaniu. Stolik też dębowy. Chyba rozsuwany jest z tego, co widzę. Gdzie się to włącza? Tamte te światła. No na pewno nie tutaj. Żadne z tych. A, jest też grzalnik. Palnik tak zwany. A, okap też mogę włączyć pilotem. Nie wiem na chuj, ale mogę. <laughs> To sobie mogę przygaszać albo podjaśniać. <clears throat> Nie wiem, jak się włącza te światełka. Te tutaj. Klaśnij? Właśnie chyba na klaśnięcie. O, tutaj są jeszcze takie itemy. Pyk. A to? To drugie? A. A tamte się zapalały też z tamtego. To jest podwójne jakby. Podwójny przycznik. Pisałem ci? No właśnie tak mi się zdawało. Tutaj co to? Klimka. Czy tam grzanko? No. No i co? Łazieneczka. No taka skromna łazieneczka. Z deszczownicą taką. Nie wiem, ile to jest, ale większa niż w Sheratonie na pewno. Odpływ liniowy. Zostawił mi jeszcze Head and Shouldersa w gratisie. Tutaj na idealnej wysokości jest zlokalizowany zlew na sikanie. To nie wiem, po co jest zamontowane w ogóle tutaj. Mówiłem mu, żeby mi to odmontował, bo to mi w ogóle nie jest potrzebne. <laughs> Ale zostawił. No wiadomo, klocka gdzieś trzeba strzelić. O, jeszcze jakieś szczoteczki do zębów mi zostawił, czy coś takiego. Mówił, żebym się lepiej czuł. Lusterka jakieś, o, tam ja się jestem, siema. W ogóle nie zwróciłem na siebie uwagi. Ale jestem. No i co? Kibelek jakiś taki malutki jest, ale o nie, otwór jest duży. Otwór jest duży, więc jakby ktoś miał wielką dupę, to w zasadzie, mimo tego, że jest mały, to zmieści się tutaj. Działa nawet. A gdzie jest kurwa jakaś szafa? Już ci odpowiadam na to pytanie. Tutaj. Tu jest jeszcze praleczka. Dwie różne skarpety, zawsze tak chodzę.
No, szafa też podświetlana, jakbym miał problem z trafieniem w rzeczy na LEDach. No, zmieszczę się raczej w tej szafie. Jak trzeba, no, trzeba będzie sobie coś dostawię. Biurka nie mam, ale biurko powiedział, że mnie zrobi. Także czekam na biurko. Biurko sobie postawię tutaj. Tutaj będzie ten biureczko. Tu jest jeszcze jakiś na graty. Pojemnik. Tutaj. Sypialnia. No tutaj mam przecież. <laughs> No to jest 30-metrowe mieszkanie, malutkie. No, to jest kawalereczka. <clears throat> Dębowe biurko, właśnie nie wiem, czy będzie dębowe. Zobaczymy. Ale znając właściciela tego mieszkania, to pewnie będzie. Jak się włącza ten telewizor? Włączaj mnie to. Ty, widzowie, jak się włącza ten telewizor? Bo ja nie wiem. Mogę to tak, wiesz, ten? Czy on spierdoli się na... O kurwa, jakby się tak spierdolił na główkę. Nie byłoby zbyt fajnie. Bo nie wiem, czy on jest odsuwany, czy... Nie, on jest zamontowany na stałe. Atrapa? Właśnie. Wolałbym, żeby to nie była atrapa. I żeby on gdzieś do prądu był podpięty. Chyba że ma po prostu gniazdko z tyłu. I że ja nie umiem go włączyć. Nie próbowałem go włączać. Kanał naciśnij jakiś, tak? Ja jestem specjalistą od kanałów, ale mam problem, żeby <laughs> jakiś kliknąć. Baterie w pilocie? Ty, poczekaj. Może to być ten problem akurat. Nie, no są Philipsy 2. Myślisz, że powinno się tak zrobić? Nie, bo się świeci ten pilot. To na pewno nie to. Chyba nie podłączony jest, co? A, mam skurwysyna. Schowany był. Czekaj chwilę. Myślałem, że z tyłu jest gniazdko po prostu. A tu okazuje się, że nie podpięty został. No, chyba. Nie, on jest podpięty, widzowie. Chowaj mnie to. Ja mam brudne ręce, muszę umyć ręce, bo nie wytrzymię. Pokaż balkon. Ciekawe, kurwa. Muszę mu powiedzieć, włącz się. Włącz się. A po co jest to takie tutaj? Te takie wichajstry.
Co tu mam wcisnąć? O kurwa, to? O Jezu, już rozumiem. Jo pierdolę, jakie to jest... O chuju w sto! Ale to jest mądre, widzowie. To jest przepuszczony kabel przez całą ścianę. Dawaj mnie, kurwa, ten telewizor. Odpalaj mnie. Telewizornie. O. I to jest, kurwa.